Witam, tu Mr. Z i dziś w zbrojowni Warframe pogadamy o Cycronie, a więc o zabawnym pistoleciku, który dodano pod koniec kwietnia, o Pandero, pistolecie dodanym wraz z Oktawią, o Euphonie Prime, ostatnio dodaną bronią Prime oraz o dwóch nowych broniach do walki wręcz, które umknęły moim składankom rzeźnika, czyli Prisma Obex i Endurze. Zacznijmy od Cycrona. Trzeba mieć 9. poziom konta, by go sobie zrobić, a plan konstrukcyjny zgarnia się z Dojo. Trzeba mieć 4 fildrony i formę oraz trochę innego złomu, by go zrobić i jest to dość ciekawa broń, gdyż ma zapas amunicji, który sam się regeneruje. Problem polega na tym, że jeśli zużyje się całą amunicję, to zaczyna się ona regenerować po 5 sekundach, a jeśli w magazynku zostanie chociaż jeden nabój, to czas ten jest skrócony o połowę. Czas ten również redukują mody przyspieszające przeładowanie, więc jest to pierwsza broń, w której wypadku zdecydowanie polecam mody na zwiększenie magazynka i prędkość przeładowania. Teraz o samym strzelaniu. Broń emituje ognisty promień o zasięgu 20 metrów z 2-metrowym przebiciem. Zasięg oczywiście można zwiększyć modem Ruinous Extension, więc pakujemy go do broni natychmiast. Obrażenia od ognia oczywiście średnio się sprawdzą przeciwko korpusowi, więc można spróbować zrobić go na 3 elementy z zimnem i radioaktywnością. W wypadku infestów oczywiście używamy obrażeń wybuchowych, a w wypadku greensów radioaktywnych. Kolejna ważna rzecz to szansa na status. 30% na sekundę, co wraz z wielostrzałem powoduje, że miotamy statusem na prawo i lewo. Żeby było jeszcze zabawniej, poza statusem od faktycznie zadawanych obrażeń cycron dodatkowo powoduje podpalenie. Strażacy go nienawidzą. Sprawdźcie, jak zostać piromanem w jednym prostym kroku. Szansa na kryt i obrażenia krytyczne są niewarte uwagi, ale nie ma w tym niczego złego, bo i tak nie ma miejsca na tego typu mody, a jest za dużo rzeczy do dodania w ten pistolet, by zajmować się czymś jeszcze. Docelowy build dla tej broni wygląda w następujący sposób, przy czym ja preferuję używać jej na infestów z obrażeniami wybuchowymi, bo status wybuchu ich powala i dodatkowo bydlaki jeszcze płoną. Nim się podniosą, nie dość, że zdrowo się zjarają, to jeszcze w cykronie zregeneruje się amunicja i można ponowić wzraszanie ogniem. Wszyscy będziecie dobrze wypieczeni. Pachnie grillem. Dobra, pamiętacie, co mówiłem o broni sparingowej? No to przywitajcie kolejnego przedstawiciela rodziny, który nie się dokumentnie. Prisma Obex. Cała różnica pomiędzy Obex i Prisma Obex to prędkość ataku i szansa na status. Przy czym prędkość ataku wzrasta z dobrej na największą w grze, przynajmniej na chwilę obecną, a szansa na status wzrasta z bezużytecznej na jedną z najwyższych. Po połączeniu tego z prędkością ataku możemy stwierdzić, że nie musimy za bardzo nawet modować tej cechy, by się już sprawdzało. Po dodaniu Primed Fury modów na kryt i berserka prędkość ataku przekracza generalnie akceptowalną dla mnie normę. Kolejna broń, która wymaga makro do atakowania lub powoduje ból palców. Przy zmaksowanym berserku wyrzucasz z siebie około 3 uderzeń na sekundę.
Przeklikasz? Tak? No to gratulacje, mi się nie chce! Z uwagi na kretyńsko wysoką prędkość ataku, mody na combo też wydają się być wręcz stworzone do tej broni. Szczególnie Blood Rush zwiększający szanse na kryt w zależności od licznika combo. Uderzenie o ziemię w tej broni też jest miłe, bo ma zasięg aż 6 metrów i zadaje obrażenia do elektryczności. Broń ta więc wydaje się idealna na korpus. Ściągamy obuchowymi tarcze, a potem walimy o ziemię, niszcząc maszyny. Jestem również za dodaniem do tej broni Nightmare'owego moda Drifting Contact, jeśli ktoś go ma. Ja jeszcze nie siadłem do zdobywania go. Ogólnie broń tę można zbudować na parę sposobów, by była sensowna. Jest moja metoda, nie wymagająca użycia form. Zwiększamy szansę na status do 66%, nie dodajemy Primed Fury i proszę bardzo. Ulepszona wersja tego buildu zakłada sformowanie tej broni niebagatelne 4 razy. Chyba nie sformowałem żadnej broni do walki wręcz aż tyle razy. Wymieniamy mody elementarno-statusowe na elementarne i dodajemy Primed Fury. Ten build jest dobry, jeśli chcemy po prostu co jakiś czas poużywać szybkich ataków. Można też dorzucić mod eventowy Entropy Detonation zamiast moda elementarnego lub Fury, by mieć dodatkowy bajerek, tym bardziej, że ten mod jest całkiem solidny, szczególnie na infestów. Pamiętajmy, że broń ta ma, jak już mówiłem wcześniej, wysoką szansę na status, a szansa na status obuchowy to powalenie. Więc napierdzielamy, powalamy, detonujemy. I tak w kółko. Jeśli jednak ktoś chce dobyć obeksów, to polecam wymienić jeden mod elementarny na Drifting Contact i Primed Fury lub True Steel na Blood Rush. Jeśli chcesz dać radę zrobić jakiekolwiek combo wymagające przytrzymania ataku lub przerwy, to polecam wywalenie Fury. Chyba że masz makro albo jesteś prosem, to wtedy bardzo prosem. Napierdzielaj. Broń modujemy pod kryty, combo, obrażenie obuchowe i wybrane elementarne i jest git. Obrażenia od każdego ciosu nie urywają tyłka, ale prędkość, z jaką są zadawane, już tak. Jedyny problem to zdobycie tej broni. Niestety możemy ją zgarnąć tylko od kupca z pustki, no ale cóż. Trzeba się uzbroić w cierpliwość. Teraz pogadajmy o Pandero, którego ja cały czas nazywam Pendejo. Bo broń jest, no dobra, może nie jest głupia, ale nie umywa się do moich preferowanych broni. 30% szans na kryt sprawia, że build jest raczej oczywisty, ale rozdysponowanie obrażeń jest trudne do solidnego zmodowania. Połowę obrażeń stanowią obrażenia tnące, a pozostałe 2/4 to penetrujące i obuchowe. Taki układ może i sprawia, że broń jest bardziej wszechstronna, ale z drugiej strony, jeśli dorzucić do niego zwykły mod na obrażenia tnące, to ich ilość będzie nieznacznie wyższa niż ilość obrażeń penetrujących ze zwykłym leksie. Bez moda. Auć! 30% crita co prawda sprawia, że można doprowadzić do sytuacji, w której każdy strzał będzie krytykiem dzięki Primed Pistol Gambit i Creeping Bullseye, ale zmaksowany mod Primed nie jest rzeczą, którą zdobywa się lekką ręką. A ja właśnie od tego uzależniłbym sensowność tej broni. Kolejnym problemem Pendejo jest brak jakichkolwiek polarności na wstępie, co oznacza, że do wyciśnięcia ostatnich soków z tej broni potrzeba 7 form.
7! Dziękuję, postoję, już wolę zająć się, no właśnie, Euphoną Prime. Euphona Prime ma 3 polaryzacje na wstępie. Moje porównanie tu nie jest przypadkowe, ponieważ jej build w wypadku zwykłego strzału jest diabelnie podobny do Pandero. Euphona Prime to pierwsza broń pojawiająca się w wersji Prime, nim pojawiła się w wersji normalnej i ma dwa tryby strzału, które różnią się tak bardzo, że potrzebujemy innych modów na każdy typ. Minusem takiego rozwiązania jest to, że podczas misji będziesz używać tylko jednego trybu strzału. Plusem jest to, że to praktycznie dwie bronie w jednej. Pierwszy tryb strzału to pojedynczy pocisk, który ma tak samo jak Pendejo 30% szans na kryt, ma mnożnik krytyczny 2,5 i zadaje niecałe 300 obrażeń obuchowych. No cóż, Wajkor Merlock, było miło cię znać, ale nasza znajomość prawdopodobnie właśnie się skończyła. Pakujemy w to Hornet Strike, Pummel, Prime Pistol, Gambit i Creeping Bullseye, by mieć 100% szans na kryt, Target Cracker, Prime jeśli macie, bo czemu nie? Lethal Torrent i Barrier Diffusion, bo multi-shot is love, multi-shot is life, no i Convulsion, by zadawać obrażenia maszynom po zdjęciu z nich tarcz. Z ich połączonych mocy powstaje kapitan, słyszałem, że nie lubisz korpusu. A jeśli nie masz Pummel, to wrzuć tam drugi mod elementarny. Zrób tam obrażenie wirusowe albo radioaktywne. Drugi tryb strzału z kolei ma wysoką szansę na status i zadaje obrażenia tnące, więc wywalamy wszystko, co mieliśmy na crit i obrażenia obuchowe i pakujemy w to mod na obrażenia tnące i dwa mody na status i obrażenia elementarne, zyskując 100% szansy na status przy każdym strzale. Moja Euphona nie jest jeszcze w pełni zrobiona, ale już zadaje ponad 30 tysięcy obrażeń strzałem alternatywnym. Auć. Pierwszy tryb strzału niestety wymaga jeszcze jednej formy i wbicia tej broni na maksymalny poziom, by pokazać pazury i wątpię, że dam radę to ogarnąć do momentu opuszczenia tego filmiku, ale dodam adnotację w opisie, jak już to ogarnę. A teraz ostatni kandydat w dzisiejszym zestawieniu, Endura. Drugi rapier. Po raz kolejny broń wygląda elegancko, więc ma tu sporego plusa. Problem polega na tym, że jest to broń na status i nie jest szczególnie szybka, co kłóci się trochę z zastosowaniem. Nie jest jakoś strasznie wolna, ale ugh. No, w każdym razie idziemy w prędkość ataku, szansę na status i obrażenie elementarne, a więc dwa mody czysto elementarne, dwa mody elementarno-statusowe, Furię, Pressure Point, Ogre Strike i Lasting Sting, po czym zaczynamy biegać po świecie i dźgać wszystko, co upadnie, patrząc jak krwawią, kuleją, przewracają się co tam jeszcze. Czy ja wziąłem dzisiaj leki? Osobiście dalej wolę Destrezę, bo TPS tej broni jest jakiś szalony. Dobra, to by było na tyle. Zapraszam za jakieś 2 tygodnie na materiał poświęcony ciężkim karabinom maszynowym, a więc czymś, co może nie jest specjalnie użyteczne w późniejszej grze, ale sprawia mi sporo radochy.